Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 22. Na mapce zapomniałem, jak ona się nazywa. Musiał sprawdzić, ale tutaj na tej takiej luźniejszej tutaj serii, na tej pierwszej, na oryginalnej mapce amerykańskiej, tutaj już widzicie, że trochę małe zmiany zaszły po prostu. Tutaj pozbyłem się tego budynku, tutaj tu trochę porządku, tam warsztacik postawiłem, tutaj szklarnie poustawiane są. Tu szklarnie są dwie ustawione, tutaj miodzik się produkuje, tu taki jest dział produkcji, można tak powiedzieć. Maszyny pochowałem częściowo do stodoły, tak się wyrażę. Stodoła, wiata, hala, no zależy kto jak to. Mamy piękny dzionek, wrzesień mamy, 12 godzinka tutaj. O, tutaj wszystkie maszynki na razie powtykane obecne. Tutaj będziemy dzisiaj też tematyka orką się zajmowali, ale tematyką taką podstawową dzisiaj to wałowanie będzie po prostu, bo jeszcze wałowania tutaj z tymi wałami, bo tutaj zasiane to pole jest co ostatnio ten robiliśmy, jest zasiane elegancko. Więc idziemy sobie tak spokojnym spacerkiem, popatrzymy, pozwiedzamy. Trochę wam będę nagrywał, bo staram się, żeby w miarę nagrywać to, ale te tekstury mnie po prostu dobijają. Nie wiem, ja już tam, wiecie, to już tyle razy wspominałem, na razie chwilowo, no. Albo coś tu się faktycznie, no widzicie, jak to wygląda dziwnie. Dobrze, tu John Deere stoi elegancki. Palimy John Deere'ka. Wały rozkładamy. Ła, aż mi ciągnik przestawiają te wały. Dobra, no to cóż, zaczynamy, dookoła się przejedziemy. Poubijamy, żeby nie było, że nie jest ubite. <laughs> Poubijamy, powałujemy oczywiście. Wyrównamy trochę pole, te kamyczki pochowamy w międzyczasie. No tak poza tym, jak tam mam weekendzik minął. Fajnie, ja tu przed pracą nagrywam odcinek. Tam jeden widz się do mnie odezwał, czy mi miniaturki robić, ale chwilowo no nie będę się chwilowo bawił na razie. Wybacz. No tam no odpiszę na komputer. No chwilowo no... Nie mogę patrzeć na te tekstury po prostu, no, bez sensu jest takie coś, więc... Chwilowo dam sobie spokój. No ale coś poradzimy na to. Nieraz takie inne jakieś dziwne rzeczy się dzieją. No i co się stworzy? Nic się nie stworzy. Trzeba iść dalej. Ładnie.
Ale ogólnie słyszałem, że nie tylko u mnie takie rzeczy dziwne się dzieją. U prawie wszystkich się coś tam dzieje z tą grafiką. Głupieje grafika, skacze obraz, więc jakieś czarne kwadraty się pojawiają też, więc no... To jest ciężki temat. Ciężki temat w tej chwili. Ja tak jeszcze chyba kupię sobie RAM, za czym kartę RAMu dołożę, ale za mało RAMu mam. Może jeszcze by zaryzykować w ten RAM. Dołożyć sobie więcej RAMu. No. Muszę ogólnie zobaczyć, ile on maksymalnie potrzebuje. Może dla średniej, jak ustawiałem, to potrzebuje dużo tego RAMu. A ja mam mało RAMu wrzuconego. No. Ale kartę na pewno będę musiał wymienić, bo ta karta i tak jest słaba. I ta i tak jest słaba do innych gier. I ta i tak jak będą kolejne nowe gry wychodziły, no to ta karta się nie nadaje. A Wiedźmin będzie nie wychodził tam kiedyś, no a to tamto, a to by się może zagrało w tego Kratosa, tą kolejną część, co już jest na PC-ta dodana. No to muszę na pewno kartę graficzną kupić nową. Wymienić na silniejszą. No. I powinienem mieć później jakiś czas święty spokój. Pamiętam, że w Farmingu 19, jak przechodziliśmy na 22, to samo miał na 22 na początku, że no ta grafika była o kant dupki, że tak się wyrażę. No i tutaj też podobnie jest. Zobaczymy, czy tak, jak to nie pomoże, to już nie mam bladego pojęcia, co to możemy działać, ale i tak muszę na pewno RAMu dodać, kartę nową dorzucić. To czy tak, czy tak jest. Jeszcze ten zasilacz zobaczymy, no i chłodzenie na procesor. No zobaczymy, co z procesorem zrobimy, czy jaki... Nie no, ten i tak jest dobrze, muszę sprawdzić, której to generacji jest, ale mi się zdaje, że on i tak jest dobry procesor wyciągnięty ponadto, tylko że z tego całego zestawu to karta graficzna słaba. No. Najsłabsza z tego ustawień, więc na tą chwilę. No i tak, czy siak, czy i tak, to muszę i tak ją kupić, bo jak chcę w coś innego pograć, to i tak muszę. Żeby mieć jakąś tam z tą grafiką, żeby sobie pociągła dała radę, więc... No i to chłodzenie, właśnie z tym chłodzeniem muszę się zastanowić, jak to chłodzenie dokupić. I pastę oczywiście, bo się by przydało pastę tam wymienić pod tego procesora. Ale to zobaczymy po prostu. Zobaczymy, jestem dobrej myśli, że mi się jako budżetowo uda to zrobić. Jak nie, no to trudno, rozłożymy to po prostu w czasie. No bo jeszcze mówię, jeszcze ciągnik zaczynam rozbierać, a do marca bym chciał go zrobić, żeby był już zrobiony. Więc będę musiał wybrać albo komputer, albo ciągnik, więc zobaczę, co tam będę musiał do ciągnika. W sobotę już zacznę rozbierać chyba ciągnik powoli. I zobaczymy, co będę potrzebował, żeby tam kupić do niego.
Co tam, czy ta półośka, te hamulce, zobaczyć, czy tam, co tam się odwaliło. Z tymi hamulcami, czy się bębny wytarły, czy po prostu te szynki zdechły. No zobaczymy właśnie. Muszę zobaczyć, popatrzeć, ocenić, na ilu procent zużycia jest. I później podjąć jakąś logiczną tą decyzję, co dalej. Półośkę na pewno jedną mam do wymiany, bo ta nakrętka mi już nie trzyma, na pewno jest do wymiany. No i jeszcze będę chciał zreperować błotniki na pewno repeturką, czy jak zwał, tak zwał, bo mam je pognite, można powiedzieć, już coś tam było robione. No i niestety już tam swoje zrobiły tam, bo góra jest dobra, bok jest do wymiany, więc... No i jeszcze by mi się przydało coś, no jeszcze by się przydało parę rzeczy dokupić, tutaj liczyłem na to i jeszcze na to co ja starałem się dorobić, takie obudówki na to, na nadkole. Też widziałem, że są dostępne, ładnie wygięte, raczej pójdziemy w to, bo to co ja stworzyłem, niby fajnie to wyglądało, ale jedno mi nie wyszło, drugie no wyszło prawie jak powinno być, ale tu jednak trzeba dalej. No i się jeszcze zastanawiam nad tym pedałem hamulca, czy drugiego nie dorobić, bo jest jeden tylko. No jeden, niestety, no tak go kupiłem i też właśnie się zastanawiam, czy tu też nie pójść i nie zainwestować i zrobić tak, jak powinno być. A nie tak jak to jest zrobione tak dziwnie, bo kabina jakaś była, ta puszka źle osadzona i musieli uciąć pedał, żeby to nie jest złączony, więc tu też mam dużo roboty. Może by mi się udało też jakoś odbudować. Może coś zużywanego poszukać, żeby nowego nie kupować, bo drogie są dziadostwo, no ale jak się nie uda znaleźć coś używanego, więc będzie trzeba kupić nowe. Więc trochę też wiórów porobiłem poza odcinkiem, bo drzewo jedno ściąłem, ale jak mi tekstury wywaliło w kosmos, to Jezus, musiałem je, mówię, przerobić i będzie leżało na wióry, to od razu zostały przerobione. Tam, gdzie też kralnie stoją, bo tam właśnie mi miejsce brakowało i no i trzeba było dorobić. Trzeba było to ściąć drzewo i od razu na wióry trochę na tych wiórach, a i tak widzicie, że no mam 500 zł na koncie, można powiedzieć, więc jest na razie słabo. Może coś z tych warzywek zacznie mi zwracać, ale będę na minusie, jak przewinę na październik. Więc no słabo, słabo, taki po prostu można powiedzieć bankrut w tej chwili. Może osiągnięcie za bankruta też jest, zobaczymy. No tutaj się będziemy bawić w wałowanie. No wały na pewno kupimy w przyszłości, ale te muszę oddać, nawet zwrócić, bo i tak mi teraz policzą. Za to wszystko, że to się w głowie nie mieści. Dobra, no ale tam już nie będziemy wynikać szczegóły. Na razie widzę na OBS-ie mi wszystko ładnie nagrywa, głos wszystko przyciszyłem trochę na tym OBS-ie, te dźwięki, muszę jeszcze mikrofon chyba trochę ściszyć, bo może za głośno jest trochę. No ale tam zobaczymy tam.
W ogóle widzę, że to zaktualizowana wersja OBS-a jest inna niż tą, co miałem, więc tak trochę pogubiłem się, ale odnalazłem się w czasie, więc... Już mamy 11 prawie dochodzi. Obiadek ogarnięty. Zakupy też dzisiaj zrobione. Teraz chwilę odpoczynku. Raczej nic nie będę zaczynał robić. Nie ma sensu większego. No co więcej dodam. Umyłem te ciągniki, te maszyny, bo takie ubdyźdane były. Mówię, umyję je w końcu, żeby to jakoś prezentowało się godnie. No tam pole zasiałem pszenicą poza odcinkiem, bo wypożyczyłem sobie zetorka takiego szybkiego, tam mówię z tym, mówię, od razu zasieję. No o, jeszcze nie powiedziałem wam, że mam nowy siewnik, no. Co zakupiłem nowy siewnik, tamty wymieniłem, nie lubię tych ciąganych, wolę zawieszane. Lepiej się manewruje do tyłu, jak się cofa. Tak, to takie jakieś dziadowsko, takie, no ktoś lubi może ciągane są, na pewno mniej no, tam wysiłku ma ciągnik wtedy, bo ciągane są. No ale właśnie też tak się zastanawiałem, czy jaką do 30 by nie ciąganą maszynę kupić. Taką małą. Nie wiem, jaką talerzówkę ciąganą, albo samemu coś stworzyć. Też tak właśnie się zastanawiałem. Ciąganą. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu. A co wy myślicie na tym? Czy to ma sens, czy to nie ma sensu? Bym sobie stworzył taką maszynę. Już miałem wizję nawet, ramę, jak mam wyspawać, wiecie. Jak ma się takie dni, to ma się wizję. Jak się nie ma wizji, to się nic nie stworzy. A nagle taka wizja, takie olśnienie, jak to miałoby wyglądać. A ja bym miał parę pomysłów, żeby to jak to zrobić. Zawieszane siłowniki do sprawy, bo chcę dołożyć na pewno do 30 za ten. Ten. No widzicie? Zapomniałem. Rozdzielacz jeszcze na drugie, na wysyp, czy dwusekcyjny, bo mam jednosekcyjny zamontowany. Bym chciał właśnie dwusekcyjny kupić, żeby już wyjście było hydrauliczne z tyłu. No bo tego, tak szczerze, na tą chwilę też na pewno bym chciał odbudować tą całe sprężone powietrze, tą całą tą kompresję, ale aczkolwiek na tą chwilę to tam to mały pikuś jest, ale mam tam kilka ciekawych pomysłów. Dobra, musimy to złożyć. A jakby przez drogę przejdziemy. Ciągnik lata jak powalony. O, jakie ślady tu zrobiło, o mój Boże. Ale ściągło, ojej, no ładne ślady, fajnie. Fajnie, że te ślady się pojawiają. Ala takie 3D, fajne to jest.
No, tu mi cały czas widać nawigację. Ale od czego? No może tutaj coś robiłem. Dobra. Dobra, przejdziemy tutaj. Tutaj zobaczymy, czy pracownik ogarnie. To rozwiązanie to takie trochę słabe jest moim zdaniem, ale tam słabe w tej maszynie. Powinno być trochę te ośki skrętne, tak mi się zdaje. Dobra, zobaczymy, czy pracownik pójdzie. Zajarzy, o co chodzi. Patrzcie, zajarzy. Ja sobie trochę poorał. To wałowanie tak w kółko, w kółko, już wałowaliśmy tamto pole, trochę żebyśmy orki jeszcze zrobili. Challengera tutaj dałem mu kilka kuni więcej. No na 200 go podkręciłem, mówię, bo go akurat naprawiałem. Dobra, bieg zarzucimy, chyba jechałem na 12 albo na 10, zobaczymy. Jedziemy. 12, dobra. Już z tym Challengerem raczej będę musiał się go pozbyć jak najszybciej, bo mnie po prostu wkurza tak jak go na wsteczny się przerzuca, więc, ale na razie nie mam funduszów, więc jak kupię jakiś ciągnik, to się pozbędę po prostu tego Challengera. Bo tak mnie wkurza, po prostu przełącza się na wsteczny i on po prostu, no... On sam musi po prostu biegi muszę przerzucić i tak dalej, i tak dalej, tam, o, i takie wkurzające po prostu trochę to jest. Dobra. O widzicie, muszę teraz zmniejszyć na szóstkę, żeby mnie szybciej zawrócił. Takie wkurzające trochę to jest. Ramy, tutaj raczej soję będziemy siać. O, widzicie, teraz muszę znowu przebić. Tu raczej będzie soja. Tu zasiejemy soję po prostu sobie elegancko na wiosnę. A, zapomniałem sobie nawigację włączyć. Po to nawigację tutaj puściłem, żeby było. No ale widzicie, gadam, gadam do was. Troszkę poram, bo to już 15 minuta jest, nie ma sensu jakiegoś dużego odcinka dzisiaj nagrać, bo ostatnio nagrałem na tamtej serii duży odcinek. To jest po prostu dramat, tam 30 ponad minut. Ale no co poradzimy. Tam trochę inna tematyka była, tutaj trochę inna tematyka i no i takie tam. To akurat to muszę skończyć to orać. I po prostu przewijać na kolejny dzień. Na październik.
Widzicie, muszę sobie biegi przerzucić. Takie do dupy. Dobra. Jedziemy dalej. Fajna ta nawigacja od razu na start, nie mówi, że nie, prosto można sobie orać. No ale tam. Idzie robótka. Elegancko. No to sporo tego soi będzie na tym polu, ale tam. Dobrze. Miałem jeszcze do rzepaku olejarnię postawić, żeby olej tworzyć, ale w tej chwili to mi budżetu brakło na tą chwilę, więc słabo na tej serii z pieniędzmi. Już zapożyczyłem się oczywiście, bo tu miałem przebudowę, to tamto, bo ten siewnik kupowałem, to wiecie, to już nie jest tak, że no, zapożyczyłem się na siewnik. Sprzedałem trochę tych budynków sprzedałem, szklarnię postawiłem, tak żeby w miarę coś tu się zmieniło. Żeby coś się zmieniało na odcinek, no to akurat się coś zmieniło. Tam widzę, że to daje radę ładnie. Wały się zwróci, to już nie będę obciążony za wynajem wałów, ale i tak na następny odcinek będziemy się widzieć. Właśnie nie wiem. Czy jeszcze w październiku siano kosy tutaj będę robił, tylko za co ja sobie pożyczę te maszyny, od tego zacznijmy, zobaczymy. Zobaczymy, będzie trzeba tutaj chyba tą trawę skosić, muszę zobaczyć, ile tej trawy tutaj brakuje, bo tutaj u mnie te krówki, to byki, cholera wie co to jest, to po prostu, no i tą słomę może jeszcze sprzedam. Zobaczę, czy gdzie można sprzedawać tą słomę w ogóle. Bo tak to będzie leżała, tutaj zbelowałem ją i no i tak będzie leżała teraz. Dobra. No dobra, posiedzimy trochę w ciężarku, co nie widać nic. Nawet znaczka do... O! Przez chwilę o... Ty, jakaś anomalia, to jest znaczek widzę. No głupieją trochę o zegary widać, widzicie? A, głupież. Dopiero mam to na tą chwilę. Dobra. O, w lusterkach w ogóle nic nie widać, zajebiście. Dobra, kończę tym ornym akcentem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.